Jaka jest najprostsza droga do budowania życia swoich marzeń? Jeżeli usłyszycie i zastosujecie to, co dzisiaj mówię, jesteście wygrani. Wiemy również, że nasz świat zewnętrzny jest odbiciem tego, co mamy w głowie, czyli wszystkie nasze zapisy, włącznie z koncepcją nas, jak postrzegamy świat i tak dalej, i tak dalej. Twoje wspomnienia, przekonania, historie, wszystko to tworzy obraz w Twoim świecie zewnętrznym. Nie możesz dostać w swoim świecie zewnętrznym czegoś, czego nie ma w Twojej głowie. Jeżeli wciąż myślisz o braku, no to ten Twój brak ciągle materializuje się w świecie zewnętrznym. Jeżeli ciągle martwisz się, zamartwiasz się, czy o swoje zdrowie, czy powielasz historię na temat swojego samopoczucia, choroby, pamiętaj, to wszystko zaczyna się, że tak powiem, jeszcze bardziej materializować w Twoim świecie zewnętrznym. Jeżeli ciągle potwierdzasz, że czegoś nie masz, że czegoś Ci brakuje, że czegoś nie możesz mieć, to wszystko Ci się materializuje w Twoim świecie zewnętrznym. Więc teraz zauważ, co każdego dnia, że tak powiem, <laughs> manifestujesz sobie na zewnątrz. Czy zaczynasz wierzyć w siebie, czy zaczynasz wierzyć, że możesz to mieć, że jest to dla Ciebie łatwe, jest to dla Ciebie dostępne i oczywiście, że ja mogę to mieć i przekonasz samą siebie, przekonasz swój umysł do tego, że jest to dla Ciebie łatwe do osiągnięcia, to właśnie to później zobaczysz w swoim świecie zewnętrznym. Nie ma na odwrót. Musisz zacząć kierować swoją uwagę, energię, swoje przekonania, swoje nawyki w stronę tą, którą chcesz. Po prostu musisz zmienić swój program w głowie, żeby rzeczywistość nie miała nic innego, <laughs> żadnej innej możliwości, jak tylko właśnie to, żeby Ci pokazać Twoją prawdę na zewnątrz, w to, co uwierzyłaś, że jest Twoją prawdą. Jeżeli kręcisz się w kółko i ciągle nie wiesz, jak tego dokonać, jak to zrobić, jak przeprogramować swój umysł, zapraszam Ciebie serdecznie na konsultację albo do mojego sklepu. Tam masz stworzone programy, gdzie prowadzę krok po kroku, jak przygotować się do życia swoich marzeń, jak to zrobić, jak przekonać siebie, jak zmienić swój umysł, jak zmienić swoje myślenie, a przede wszystkim swoją tożsamość. Dziękuję, że tu jesteś w mojej przestrzeni, dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że ten film rozświetlił Ci już w głowie i teraz będziesz już w szybki sposób manifestowała życie swoich marzeń.